Czy zjadłbyś burgera z robaków, które wyhodowano na Marsie? To nie żart. NASA już testuje takie rozwiązania, a przyszłość Twojej diety może zależeć od owadów. Witajcie, kanał Kosmiczne Innowacje. Dziś odkrywamy, jak robaki mogą zrewolucjonizować jedzenie przyszłości, od laboratoriów NASA po genetycznie modyfikowane owady dla kolonii na Marsie. Przygotujcie się na niszowe fakty i kosmiczne wow. Owady to nie tylko ciekawostka, to białkowa bomba. W U S A firma Aspire Food Group buduje największą na świecie farmę świerszczy, produkując trzydzieści sześć milionów owadów rocznie. Dlaczego? Bo sto gram świerszczy ma sześćdziesiąt pięć gramów białka, więcej niż stek. W Polsce Hipromine z Robakowa eksperymentuje z owadami jako alternatywą dla soi, redukując ślad węglowy o osiemdziesiąt procent. Ale co, jeśli przeniesiemy to w kosmos? Ciekawi, jak to działa w zerowej grawitacji? Zaraz się dowiecie. NASA nie próżnuje. W projekcie Insect Habitat na I S S testowano larwy mącznika młynarka. Wynik? Owady nie tylko przetrwały, ale i przetworzyły odpady organiczne w białko. Idealne dla astronautów. Co więcej, naukowcy z Uniwersytetu Stanforda odkryli, że owady mogą żywić się resztkami roślin z hydroponicznych farm kosmicznych. Wyobraźcie sobie statek kosmiczny, a w nim mikrofarma robaków produkująca jedzenie non-stop. Brzmi jak film? To już się dzieje. Na Marsie każdy gram się liczy. Dlatego badacze z Cornell University pracują nad genetycznie modyfikowanymi owadami, które lepiej znoszą promieniowanie i niskie ciśnienie. Firma Entomars proponuje hodowlę czarnej muchówki w podziemnych tunelach lawowych. Jej larwy produkują tłuszcz i białko w rekordowym tempie. A teraz hit. Naukowcy z M I T szacują, że jeden metr kwadratowych takiej farmy może wyżywić kolonistę przez tydzień. Czy to koniec wołowiny na czerwonej planecie? Robaki na talerzu to nieodległa przyszłość. To technologia, która już kształtuje nasz świat i kosmos. Od ekologicznych farm na Ziemi po marsjańskie kolonie, owady mogą być kluczem do przetrwania ludzkości. Co sądzicie o takim obiedzie? Piszcie w komentarzach, subskrybujcie Kosmiczne Innowacje i kliknijcie dzwoneczek. W następnym odcinku sprawdzimy, jak sztuczna inteligencja projektuje podziemne miasta.